Mężczyzna nie spodziewał się, że niewinne zdarzenie podczas stosunku może mieć tak opłakane skutki. Po tym, jak partnerka ugryzła go w prącie, przez miesiąc walczył o życie w szpitalu. Mężczyzna przez wiele dni walczył o życie w szpitalu, po tym jak partnerka ugryzła go w intymną część ciała. Nie miał pojęcia, że niewinna zabawa może skończyć się dla niego tak dramatycznie. czterdziestotrzylatek był przerażony, kiedy usłyszał od lekarza diagnozę. Mężczyzna został ugryziony przez partnerkę w intymną część ciała. czterdziestotrzylatek był przerażony tym, co stało się z jego penisem. Podczas stosunku partnerka dla zabawy przygryzła jego członek. Zęby spowodowały nacięcie na delikatnej błonie penisa, a w tym miejscu skóra zaczęła zmieniać kolor. Ugryzienie spowodowało infekcję, a członek zaczął gnić. Po kilku dniach ból znacznie się nasilił, a rana stała się czarna. Mężczyzna natychmiast udał się do szpitala. Raport z tego przypadku został opublikowany w Visual Journal of Emergency Medicine. Publikacja zawiera zdjęcie, na którym widać trzycentymetrową ranę w kształcie dwóch okrągłych, czarnych znaków, znajdująca się na żołędzi członka. Kolor ten oznacza, że w miejscach tych doszło do bardzo niebezpiecznej martwicy skóry. Mężczyzna trafił do szpitala z poważną infekcją. Na szczęście infekcja nie rozprzestrzeniła się po organizmie mężczyzny i nie doszło do groźnej dla życia sepsy. czterdziestotrzylatek przez miesiąc przebywał w szpitalu, a lekarze podawali mu dożylnie antybiotyk. Po tym czasie lekarstwo zamieniono na doustne, a medycy stwierdzili, że członek mężczyzny, choć ma minimalną deformację, został uratowany i znów będzie w pełni sprawny. Dzisiaj grzeje, jeden. Gdy wszyscy świętowali Nowy Rok, nikt nie miał pojęcia o tragedii.
Nie żyje dwudziestojednoletnia artystka dwa. Po ujawnionych filmikach z bójki zrobiła się wielka afera. Wiadomo, co dalej z pięknymi i młodymi specjaliści zwracają uwagę, że przypadek czterdziestotrzylatka to nie jedyna taka sytuacja. Dla niego wszystko skończyło się dobrze, ale takie uszkodzenia mogą być bardzo niebezpieczne dla zdrowia, a nawet życia poszkodowanych pacjentów. Ważne jest, by szybko reagowali na wszystko, co budzi ich podejrzenie. Podobnie jak w tym przypadku, ukąszeni w prącie pacjenci często nie szukają natychmiastowej pomocy medycznej, a proces chorobowy postępuje. W rzadkich przypadkach ukąszenia mogą prowadzić do zagrażających życiu chorób zakaźnych, takich jak gangrena Fourniera, które wymagają natychmiastowego leczenia chirurgicznego, napisał w raporcie Mark Zowski, adiunkt medycyny ratunkowej na Uniwersytecie College of Medicine w Arizonie. Najlepsze newsy dnia, źródło, Metro. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.